Trzy, dwa, jeden, start!
Muszę zacząć od podziękowania Państwu za przybycie na organizowane przez nas forum, ale to przybycie jest efektem Państwa codziennego zaangażowania w pracę nad zapewnieniem młodzieży edukacji w dziedzinie bezpieczeństwa. Tak pięknie rozwijający się ruch klas mundurowych powstał spontanicznie. Była to inicjatywa pasjonatów, nauczycieli, dyrektorów szkół, czasem przedstawicieli samorządu. Z naszego punktu widzenia ważne jest nie tylko to, aby nasza armia była armią świetnie wyszkolonych, dobrze uzbrojonych profesjonalistów, ale również była strukturą, której treść aktywności wypełniają ludzie zaangażowani i oddani pasji.
Dostrzegam fantastyczną, fantastyczne zespolenie tego, co się tutaj dzieje, wiedzy stricte wojskowej, sprzętu, zaznajomienia ze sprzętem wojskowym, ale też sięgania do historii, bo nie możemy zapomnieć o tym, że to są licealiści, których nie tyle przygotowujemy wprost do służby w takiej czy innej formacji mundurowej, tylko ciągle musimy pamiętać o tym, że to są osoby, które chcemy kształtować, formować. A jeśli dobrze uformujemy młodego człowieka, to to będzie również dobry żołnierz.
Takie zloty są jak najbardziej potrzebne. Jest to wspaniała inicjatywa, ponieważ młodzież ma szansę zintegrować, poznać inne klasy, które mają inne profile, inaczej mają prowadzone zajęcia, wymienić swoje poglądy w tym temacie. I zawsze jest to dobra okazja do rywalizacji.
Pułkownik Lorenz melduje. Młodzież szkół ponadgimnazjalnych, poczty sztandarowej, wychowawców, członków Stowarzyszenia Komando, Kompanię Honorową i żołnierzy jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej do uroczystości zakończenia Centralnego Zlotu Klas Mundurowych.
Czołem, uczniowie i żołnierze!
To wspaniałe, że rozwijacie ideę, że tradycje oręża polskiego, że tak chlubne karty historii nie pozostają bez znaczenia. Cieszy mnie również wasze zaangażowanie, to, że słowa, które są wyhaftowane na sztandarach, Bóg, honor, ojczyzna, również są dla was bliskie. Bo tak naprawdę patriotyzm buduje się codziennie. O patriotyzmie nie tylko powinno się mówić przy okazji obchodów świąt rocznicowych, przy okazji spotkań, tylko budować go na co dzień. To jest tożsamość, to jest coś, co winniśmy umacniać poprzez naukę, pracę, służbę. Dla nas, żołnierzy, jest to służba wojskowa. Dla was ta służba wojskowa to również nauka. Gratuluję wam tych wspaniałych idei, tych wspaniałych osiągnięć. Żeby nosić mundur, żeby wiązać się z mundurem, trzeba mieć pasję. I niech ta pasja w nauce, w waszym codziennym życiu zawsze wam towarzyszy.
Pozwólcie, że w imieniu ministra obrony narodowej pana Tomasza Siemoniaka serdecznie podziękuję wszystkim Państwu, w szczególności nauczycielom, wychowawcom, uczniom za to, że przyjęliście zaproszenie i stawiliście się na poligonie w Żaganiu. To, co dobre, nie powinno się psuć, a powinno się jeszcze wzmacniać. To, co dobre i to, co to dobro zostało nam przekazane ministerstwu przez dowództwo jedenastej Dywizji, Stowarzyszenie Komando, chcemy w przyszłym roku kultywować i prosimy dowódcę jedenastej Dywizji o to, żeby w przyszłym roku raz wspólnie z prezesem Fiałkowskim, Komando, zorganizował drugi centralny zlot klas mundurowych.
Uważam pierwszy ogólnopolski zlot klas mundurowych za zamknięty.
Zamknięty.